Afiliacja to współpraca niezależnych podmiotów i utrzymywanie pozytywnych relacji. W marketingu internetowym to model współpracy na zasadzie win-win, w którym wydawca, na przykład strona lub serwis internetowy, twórca treści online czy użytkownik mediów społecznościowych promuje reklamodawcę, na przykład sklep, usługę i markę i otrzymuje prowizję za realny efekt, najczęściej za sprzedaż lub inną z góry określoną akcję. Innymi słowy, afiliacja to zarabianie na polecaniu, gdzie wydawca zarabia prowizję od sprzedaży polecanych produktów ze sklepu reklamodawcy, a reklamodawca sprzedaje więcej dzięki poleceniom wydawcy i dzieli się z nim prowizją. Kluczem do sukcesu w afiliacji dla e-commerce jest trafne połączenie reklamodawców z wydawcami. Z perspektywy reklamodawcy najważniejsza jest różnorodna grupa wydawców, która promuje markę na wielu różnorodnych serwisach jednocześnie. To zapewnia reklamodawcy wartościowy ruch do sklepu, który przekłada się na sprzedaż. Im lepiej dopasowani wydawcy, tym więcej klientów z poleceń i wyższa konwersja sprzedaży. Podobna jest perspektywa wydawców. Im precyzyjniej dobierają marki i produkty, które promują do formatów swoich mediów i tematów poruszanych w kanałach komunikacji, tym większe efekty i zarobki osiągają.